Witam Was kilka dni po tym, jak zakupiliśmy rzeczy w Primarku, więc jeszcze haulu nie zrobiłem tak naprawdę. Teraz właśnie będę rozpakowywał. Pokażę Wam stylówki, jakie kupiłem, ale zastanawiam się, którą zostawić, a którą oddać. Bo tak naprawdę one są podobne do siebie, tylko kolorystycznie się różnią i trochę rozmiar też zmieniłem z tego względu, żeby wiedzieć, czy na przykład spodenki w rozmiarze L czy w rozmiarze M będą lepiej leżały. Także nie będę przedłużał. Dobra, pierwsza rzecz to są spodenki Oli. Ola musi wymienić na rozmiar mniejszy. Problem jest w tym, że nie mają metki i nie miały metki w ogóle, więc ciekawe, czy to przyjmą w ogóle. Koszulka. Oczywiście wszystko kupione w Primarku, więc ja to najpierw rozłożę może i Wam pokażę. Od razu podzielę to na stylówki. Dobra, kupiłem sobie trzy komplety, czyli ten granatowy, zielony i trzeci zielony i dodatkowo jakąś koszulkę, więc przechodzimy do pierwszego kompletu. Jest to rozmiar L. Taki materiał letni, bym powiedział. Cena 16 euro tylko za górę, bo spodenki są osobno kupowane. I spodenki w cenie też 16 euro, czyli razem 32 euro. Rozmiar L. A tutaj na odwrót położyłem spodenki. Rozmiar L, taki komplecik. Głównie o wakacje mi chodzi, dlatego to kupiłem. Przechodzimy do drugiego kompletu. Tu są takie spodenki z takim szwem, tylko z przodu. Z tyłu tego szwu nie ma. Taki ciekawy detal. Rozmiar MK i zastanawiam się, czy zostawić M, czy wymienić na L. Z tego względu, że na nodze trochę się napręża ten wzór i może dziwnie to wyglądać. Cena, to nie wiem właśnie, co to znaczy. To jest jakaś Kem od Primarka firma, czy jakaś taka kolaboracja. 18 euro za same spodenki i za górę 16 euro MK. Koszulka to MK. Bez żadnego wzoru, bez niczego, ale za to fajny taki gruby materiał się wydaje, więc spoczko. Trochę drożej, ale zastanawiam się nad spodenkami. To znaczy jeszcze zaraz będę przymierzał, więc Wam pokażę, o co mi chodzi. No i tutaj jest trzeci komplet, taki jak ten granatowy, tylko że tutaj materiał jest bardziej taki piżamowaty, trochę inaczej wygląda. I tu rozmiar M-ki, M-kę sobie wziąłem. Cena Taka sama chyba, 16 euro, jak ten pierwszy komplet, 16 euro koszula. Właśnie, ale przez to, że ma trochę inną strukturę, to też inaczej to wygląda. Ogólnie fajnie, fajnie. Na wakacje wiadomo, inaczej to trochę będzie wyglądać. Z tego jestem najbardziej zadowolony i tutaj jakby nie mam żadnych zastrzeżeń, czyli koszulka różowa w takim nie rzucającym się mocno różu. Cena 16 euro, rozmiar L. Tu jest jakaś kolaboracja z tego co widzę. Co to znaczy? Często jest w Primarku jakaś kolaboracja, więc oficjalny, licencjonowany produkt Miami. Może to są jakieś związane z piłką albo ich jakimś sportem. Także zostawiam ten temat. I ma tak, w jednym rękawie ma taki wzór. On jest ciężko widoczny. Pewnie na kamerze też inaczej to wygląda. Tu jest taki wyszywany wzór Miami i dodatkowo jest tu futbol właśnie Miami. Wyszyty wzór na samym dole. No bardzo, bardzo ciekawie to wygląda. Fajnie się prezentuje. I oprócz tego z tyłu ma taki właśnie wzór, który jest delikatnie rzucający się. Nie widać tego na pierwszy rzut oka. Inter Miami, nie wiem co to jest. Czy to jest tego David Beckham klub? Nie wiem, nie znam się, ale coś mi się kojarzy, więc tak to wygląda. Ale dobra, czas na przymiarkę, także wskakuję w ciuchy. Pokażę Wam, jak to wygląda na mnie. Do stylówek będę zakładał te buty, czyli kropa, który kupiłem tam rok temu, może nie wiem, może wcześniej. Miałem podobne, tylko że ten ma bardziej taki beżowy kolor, nie jest taki czysty biały i taką wstawkę ma pomarańczową. Bardzo fajnie to wygląda. Oczywiście jak będę miał jakieś różne kolory, to nie będzie pasować, ale klasycznej stylówki ten pomarańczowy nie będzie się rzucał w oczy. Cena 79 zł, ja myślałem, że 160. Cena 79 zł, ale wiem, że bez promocji, bo to jest promocja, wiem, że bez promocji tutaj 159,99 i ja w tej cenie kupiłem te poprzednie, które miałem. Wyglądały identycznie, ale po prostu pożółkły, podeszwy takie zrobiły się nieładne, więc o te będę musiał trochę inaczej zadbać. To jako but do moich stylówek dzisiaj będzie. Do pierwszej stylówki, czyli do tej różowej koszuli, do tej różowej koszulki założyłem granatowe spodnie, bo zielone by nie pasowały. No i buty białe, także tak to wygląda pierwsza stylówka. Oczywiście spodnie będą też, spodenki będą inne. Po prostu teraz nie miałem innych. Jak już mówiłem, jakieś logo, z tyłu logo, także ogólnie styl tej koszulki taki oversize mi się podoba. Fajnie, fajnie, nawet jak jest gruba, to nie czuję tego, że rozgrzewa. Przechodzimy do następnej stylówki. Druga stylówka, czyli granatowe spodenki i granatowa koszula. Wygląda dosyć fajnie, ale zastanawiam się jeszcze nad tym.
W sumie ładnie wygląda. To Wygląda ładnie. I ten zielony materiałowy ja bym zostawiła.
Ten, nie tą samą, 1 do 1, tylko no.
Bo na świetle, wieczorem jak to przymierzałeś, jak kupiłeś, to nie wiem, światło chyba było jakieś takie ciemne i nie wyglądało to dobrze. Ale ten kolor wygląda o wiele lepiej niż zielony. Zielony wygląda jak piżama. No i masz dwa zielone.
No.
Ten ładny, tylko pytanie na przykład, czy nie chciałbyś jakiegoś, może nie wiem, innego? W sumie nie szukałeś wcześniej. Dopiero co jakby to był pierwszy sklep, gdzie szukałeś.
Musiałbym się przejść tam i zobaczyć, nie? Może samych beżowych nie ma, nie? No zobaczymy. Więc tak to wygląda. Wszystko już powiedziałem o tym. Leży dosyć spoko. Wiadomo, że taki bardziej letni to jest zestawik. Nie wiem, jak oddycha ten materiał. To też jest ciężko do powiedzenia teraz. Drugi zestawik, czyli ten sam, tylko w kolorze zielonym. Spodenki są już troszkę mniejsze, bo tamte były L-ki, te są M-ki. No i tak jak właśnie Ola mówi, że trochę krótkie się wydają te spodenki i one podnoszą się. Jak ja ruszam się, to widzę, że się lekko podnoszą, więc tamte, no, tamte mi się lepiej tak trochę widzą.
Te są za małe. A granatowe były takie w sam raz.
Jeżeli chodzi o stylówkę, wygląda też fajnie, dosyć tak inaczej, oryginalnie, że tak powiem. Nawet zegarek mam pod kolor, opaskę. Trochę inaczej to wygląda, ale granatowy by był bardziej taki uniwersalny, gdzieś tam pochodzić. Także ten jedynie to by był na faktycznie na takie wakacje, nie? I ostatnia stylowa, czyli zielony komplet. I to jest to, o czym mówiłem. Nie wiem, czy będziecie widzieć to, że ten szew rozchodzi się tak trochę po ukosie.
Nie wiesz czemu? Bo chyba faktycznie spodenki są za małe.
I pytanie, czy to jest właśnie wina tego, że jest za mały rozmiar? To jest MK, ale no tak dziwnie, no dziwnie w kroku się właśnie tutaj, dziwnie tak się właśnie w kroku tutaj naciąga, ale ogólnie wygląda fajnie ten kolor i, że tak powiem, tak nie plażowo, nie?
Tak mi się wydaje, bo one ci się w kroku no. Będziesz rozmiar.
Jak ten poprzedni, więc mógłbym normalnie też nosić. Też jest właśnie z takiego grubszego materiału. Nie wiem, co to za materiał, nie pamiętam. Nie widziałem, ale dosyć fajnie to wygląda, tylko właśnie te spodenki mi się wydaje, że jest lepiej chyba L-kę wziąć, ale nie pamiętam, czy była L-ka, więc i tak to by było na tyle z tych moich stylówek. Dajcie w komentarzu znać, którą stylówkę najlepiej zostawić, a którą po prostu oddać lub wymienić nawet. Jadę właśnie na siłownię. 7 stopni, jeszcze mrozik po nocy. Dzisiaj będę oddawał te rzeczy, które wczoraj przymierzałem z Primarka i jakieś zakupy zrobimy i jeszcze dodatkowo jakiś spacerek. Nie wiem, jak jutro będzie pogoda, ale wczoraj było pięknie, 21 stopni, a dzisiaj i jutro, czyli weekend, 11-12 stopni maksymalnie będzie, więc pewnie odczuwalna temperatura będzie niska. No i w nocy będzie dochodzić do -1, więc chociaż wczoraj się pokorzystało z tej pogody.
I teraz będziemy robić małe porównanie, jak wygląda ten nowy fotelik do fotelika, który do tej pory używaliśmy. Wielkościowo ten jest, wiadomo, większy, bo to jest dla większych dzieci. Taka ciekawostka, że ten fotelik też nadaje się dla dzieci, które się dopiero co urodziły. Tu jest nawet taka informacja. Dziecko, no w sumie tak, jeżeli jest jakieś mniejsze dziecko, to pewnie się nie zmieści, ale wydaje mi się, że tutaj jest tak bardzo obudowane, że faktycznie dla takich najmniejszych bobasów też się to nada, ten fotelik. Natomiast jest napisane 45 do 60 cm, do 60 cm powyżej już trzeba tą wkładkę wyciągnąć i tak samo po prostu teraz będziemy robić, że tą wkładkę usuwamy. Ona dosyć, zobaczcie, jaka jest gąbka gruba. Fajne, fajne, ale no mówię, że to się nie przyda nam z tego względu, że Pola już jest większa i zostaje nam taka część w foteliku, czyli taka dosyć głęboka. I tutaj są jakieś informacje, nie wiem, czy są jakieś informacje. Tutaj jest powyżej 15 miesięcy, powyżej 15 miesięcy i powyżej 76 centymetrów. Nie wiem, do czego jest ta informacja. Chyba, żeby usunąć tą część z tą poduszką prawdopodobnie. Ona jest tam przytwierdzona, więc nie wiem, jak to działa, ale jest bardzo taka, dużo się ją wysuwa w górę, jak widzicie. Ta część akurat jest spoko. No i jest daszek, który w sumie tutaj też jest, zapomniałem. Jest też tutaj daszek, trochę mniejszy, wiadomo. I tu też była ta część, którą usunęliśmy ze środka, tylko nie wiem, ta gąbka, tylko nie wiem, gdzie ona jest teraz, bym musiał poszukać. Jeżeli miałbym kupić od razu ten fotelik dla dziecka, które się dopiero co narodziło, to tu już jest pewien problem z tego względu, że tu mamy tą osłonę, można ją po prostu jako rączkę, w sensie to jest, no nie wiem, czy to jest osłona, czy rączka do samochodu, w sumie to i to. I można po prostu sobie złapać i nieść. Ten fotelik już jest bardziej na stałe do samochodu, więc my go jak już wepniemy do samochodu, to on już tam zostanie i po prostu tam będziemy już Polę wkładać do tego. Z takich ciekawostek jeszcze, o których nie wspominałem, no nie wiem, chyba wszystko już poruszałem. Można oczywiście w takiej pozycji, o tak się ten fotelik dokładnie porusza, na tej bazie, która będzie w samochodzie. Ten fotelik też Miał opcję rozsuwania, ale on się bardziej rozkładał nie na bazie, po prostu się rozkłada. Gdzieś tutaj mamy tą opcję, ale nie chcę rozkładać teraz, żeby nie pasowało to później. Jednak jest pod pole. Kolor jest też taki sam, cozy beige, cozy beige, także bardzo fajnie to wygląda. I to tyle z takich rzeczy, bo większość chyba już i tak omówiłem. Dobra, ja już go z powrotem chowam, z tego względu, że na razie go nie używamy, więc po prostu niech on sobie tam czeka na odpowiedni moment.
Pola, wracaj! Wracaj! Pola!
Jestem właśnie w centrum, piątek, 11 kwietnia. Odbieram dokumenty Poli. Mam nadzieję, że nic nie będzie takiego stało na przeszkodzie. Czyli na przykład, nie wiem, dwie osoby muszą być do odbioru, dwóch rodziców musi być do odbioru. Mam nadzieję, że tak nie będzie, więc zaraz się przekonamy. Idę sobie do urzędu. Przy okazji mam jeszcze ciuchy z H&M-u. W sumie jedną rzecz, nie wiem co to tam jest, ale jest od 10 otwierane, a nie chcę mi się czekać 40 minut. Po prostu chyba jutro pojedziemy specjalnie do sklepu. Do nowej galerii może? Może coś z nowej galerii ponagrywam, więc zobaczymy, jak to będzie. Odebrane, bez żadnych problemów. Tylko z parkingiem miałem problem, że zaparkowałem na miejscu do ładowania towaru. Ale już zapłaciłem za niego, więc, że tak powiem, musiałem później, jak zrezygnowałem, to i tak 72 centy zapłaciłem za to, że stałem 5 minut. Więc to bez sensu było kompletnie, no ale cóż. Peszek, po prostu peszek. Teraz zajeżdżam do Lidla na zakupy szybkie. Już z zakupów wracam do domciu. Godzina 10:28, 29 w sumie. Także dobry czas. Jeszcze sobie może zjem śniadanko i wtedy do roboty pojadę.